Witam wszystkich. Dzisiaj był u mnie pan Krzysztof Urbański. Zadzwoniłem do niego, żeby mnie trochę poduczył ciąć. Powiedział, jakie błędy robię, czy po prostu czy tnę w miarę, czy to moje cięcie jako takie jest, czy nie. No i słuchajcie, tu gdzie tnę zawsze te dwa rządki, no i tamte następne co roku, to zobaczcie, można sobie pięterka powyprowadzać, gałęzie są poziome, usztywnione, nic się bardzo nie opuszcza. Sami widzicie, jak to wygląda. Możecie powiedzieć lepiej, gorzej, ale no tak to jest. Tak jak widzicie. Jest z czego po prostu jak uformować drzewo, nie? Tak to powinno wszystko wyglądać, że jest usztywnione, pąki na grubszych gałęziach, nic nie jest poopuszczane, jedno drugiego nie zasłania. No jest w miarę, jest dobrze, nie? Tak jak dla mnie, no i pan Krzysztof powiedział, że tutaj jest w miarę okej, dobrze. No ale zaraz zaprowadzę was do następnego sadu, znaczy do tego sadu, tylko tam parę rządków dalej, gdzie po prostu ja nie ciąłem, tylko zawsze ktoś inny ciął, nie? No i porównamy te drzewa z tymi pąkami, z tymi gałęziami poziomymi i z tamtymi, jak to wygląda, nie? Czy jest podobnie, czy inaczej? Tak jak widzicie tutaj, a idziemy tam porównać. No i zobaczcie teraz tu, co się dzieje. Jeszcze tu nic nie ciąłem, będę to starał się wyprowadzać, ale po prostu wszystko jest, nie ma sztywnych gałęzi, wszystko jest poopuszczane. W tamtym roku było wywalone z grubej. No i teraz jest kupę zabawy, żeby tu po prostu to powyprowadzać, nie? Wszystko się opuszcza, no nie ma grubych gałęzi, zobaczcie, no tu była grubsza, wywalona, tu są drobne, poopuszczane do samego dołu. No ja wiem, że tak się tnie szybko, nie? Że tnie z grubszej, zostają drobne i lecisz dalej, ale to nie na tym to polega. Polega to na tym, żeby gałęzie były jak najbardziej usztywnione w bok, żeby to jabłko jak dostanie towaru, żeby nie opuszczało niżej się i żeby nie zacieniało innych, a nie tak jak jest tutaj, nie? Że gałęzie takie pół metr do dołu. To jest złe cięcie. Gałąź dobra to taka. O, sekator się wyłączył. Gdzie tu jest sztywna, nie? Pyk. Tu pyk, przycinamy. O, i ona jest sztywniejsza. Takie gałęzi się powinno zostawiać.
A nie tak jak tu, no. No i zobaczcie, ile teraz roboty. Dobrze, że jest pąka, jak pan Krzysztof powiedział, i coś z tego będzie, coś tu jabłek będzie, ale tak czy owak w pracy tu trzeba teraz trochę włożyć, żeby te gałęzie po prostu poprostować, nie? Żeby nie były tak poopuszczane. Mówię, zależy gdzie, ale w większości przypadków na tych drzewach, o tak jak tu, no to jest katastrofa, nie? Żeby nie wszystko poprzycinać na krótko i odbudowywać tą. Może wiecie, ja też nie mam do ekipy ani nic problemu, że w tamtym roku im no, nie wytłumaczyłem dobrze, albo w tym roku zobaczymy, nie? Bo chciałbym sobie jak sam jak najwięcej obciąć, ale wiecie, no ja też pracuję, jeżdżę. Zobaczymy, czy się uda. Się uda, to by było dobrze, a jak nie, no to nie. Wszystko to trzeba będzie po prostu pousztywniać. Tak jak tu, no co to jest za gałąź, prawda? Leci wszystko do dołu. Te drobne powywalać i to zostawić. Usztywnioną gałąź. Jaki błąd robiłem? Pan Krzysztof mi powiedział, chodziło o to, że po prostu za bardzo rozwidlenia robię. Jedna gałąź, która idzie od pnia, powinna być jedną gałęzią. A nie na przykład tak jak tu. Już wam pokażę. A nie na przykład tak jak tu, że idzie gałąź i rozwidla się na kilka, nie? Jedna gałąź to jedna. Pyk. I tu skracamy, nie? To może trochę zły przykład był, ale tu będzie lepszy. Zobaczcie. Tu przycinamy. To jest, załóżmy, gałąź przewodnia, tak? Idzie przewodnik, pyk. O, to jest jedna gałąź, tak to powinno wyglądać. Przynajmniej ja tak to zrozumiałem, może źle, ale ja tak to zrozumiałem. Za bardzo robię z jednej gałęzi bocznej, rozwidlam ją, nie? Tak nie powinno być. Trzeba je, o. Po prostu idzie jeden przewodnik boczny, to idzie jeden i od tego idą krótkopędy. I tyle. I nic więcej. Bo jak będzie za dużo gałęzi, to po prostu będzie drobne jabłko, no i tyle. O, i tak to ma wyglądać. Dobrze, że pan Krzysztof przyjechał, bo pojechaliśmy w mojego Prince'a. Jakby mi nie powiedział, że mam go przeciąć dużo, dużo słabiej niż ja chciałem, to bym go wygolił i prawdopodobnie by towaru na przyszły rok nie było. Tam jest bardzo mało pąka. Pokazał mi, jak go ciąć. No tu nie ma problemu, ponieważ jest no, od groma pąka wszędzie, nie? Także jakby się nie wycięło, to jabłka będą. Ale tam już jest trochę inna bajka. Także potem jak skończę tu ciąć, to pojadę tam, to jeszcze tam nagram, wam pokażę, jak to ma wyglądać. Kurde, muszę jechać dokupić drzewek, podosadzać. Sporo będę miał do sadzenia w tym roku. No ale trudno.
Bardzo ważne jest podnoszenie gałęzi, tak jak tu. Idzie gałąź, jedna do góry, druga do dołu, prawda? Pyk, ucinamy, pyk i wsio. I zostawiamy. Tu jest zakończenie, no taki może i kwiatowy, nie? Ale bo golden no, małe ma te pąki. Zakończenie pąkiem kwiatowym, pyk, to się opuści, jest elegancka gałąź sztywna. Tak jak tu, bardzo sztywniutka gałąź, opąkowana cała.